Mam tutaj dwie połówki faszerowanego kurczaka, czyli w zasadzie <laughs> całego kurczaka na dwóch talerzach i jestem w barze Koperkowym, czyli restauracji po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler w Warszawie. Dzisiaj sprawdzę, co tutaj można zjeść, jak to jedzenie smakuje, jakie zmiany wprowadziła Magda Gessler i oczywiście ile to wszystko kosztuje. Ja mam na imię Maciej i zapraszam do oglądania. Znajduję się przy ulicy Puławskiej w Warszawie, na Starym Mokotowie. Tutaj za mną lokal, który nazywa się Bar Koperkowy. Jest to restauracja po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler, ale w sumie dość szczególna, bo restauracja, która przeszła rewolucję, istnieje dalej pod starym szyldem. Otóż tutaj jest bar mleczny. Właściciel restauracji miał już po prostu gotowy lokal obok na przyjęcie Magdy Gessler. Właścicielem obu tych miejsc jest Daniel, dwudziestodwulatek pochodzący z Ukrainy, z Donbasu, dla którego połowa życia to w zasadzie wojna. Polecam wam obejrzeć odcinek Kuchennych Rewolucji, w którym bardziej jest przybliżona jego historia, bardzo poruszająca. Dzisiaj oczywiście skupimy się jednak na jedzeniu. Zobaczymy, co wymyśliła Magda Gessler. Weszliśmy i słuchajcie, fail. Okazało się, że do piętnastej są tylko lunche. Jest godzina no po czternastej chwilę, ale mamy inne plany później, więc nie możemy czekać aż tyle. No i cóż, szybka kalkulacja w głowie. Stwierdziliśmy, <laughs> zjemy tu ten lunch dzisiaj, a po prostu za kilka dni tutaj wrócimy już po piętnastej na regularne menu, żeby spróbować tych dań Magdy Gessler, bo oczywiście w lunchu nie ma dań Magdy Gessler. Jemy sobie zupę koperkową. Jest to bardzo smaczna zupa koperkowa, aczkolwiek nie aż tak kwaśna, jak to czasem zupa ogórkowa bywa. Jest raczej delikatnie kwaskowa i tutaj taki znak rozpoznawczy, śmietana taka ubita z aerozolu, niesłodka oczywiście, <laughs> podana na wierzchu zupy. Całkiem spoko smakuje i ma taką puchatą konsystencję, także w sumie śmiesznie się to je, ale też ze smakiem. Także o to tutaj, myślę, chodzi. Codziennie od poniedziałku do piątku są te lunchy do piętnastej w dwóch wariantach, jeden mięsny, drugi bezmięsny i w sumie oba warianty zamówiliśmy, zupa ta sama, a dania Magdy Gessler muszą dla nas kilka dni poczekać, a dla was w sumie to minuta, dwie, może trzy. W ramach dania głównego mam gulasz z indyka z kluseczkami, który z daleka trochę jak kasza wyglądał, ale to są kluski i do tego pomidorki ze szczypiorkiem, troszkę koperku tutaj też się znalazło, w końcu bar koperkowy. Bardzo dobry domowy obiad. Nie jest to jakoś szalenie doprawione danie, ale jest smaczne, pożywne, całkiem zdrowe chyba. Chociaż gdyby zamiast kluseczek była faktycznie kasza, to by był zdrowszy. Także w sumie całkiem udany lunch. Woda jest w cenie za darmo, w karafce. Nie wiem, ile on kosztuje. Był potykacz przed wejściem, ale nie zwróciłem uwagi na cenę, także przekonam się przy płaceniu, ale podejrzewam, że drogo nie będzie. Każdego lunchu jest też wersja bezmięsna. Dzisiaj były jakieś chyba kotleciki jaglane. Sonia powiedziała, że wystarczy jej zupa, także nie braliśmy, ale jest taka bezmięsna opcja, jeśli mięsa nie jecie. Już któryś raz spotykam się z tym, że idę do restauracji, w której chcę spróbować takiego regularnego menu i jest tylko oferta lunchowa. Co więcej, bardzo często nie ma informacji o tym fakcie gdzieś w internecie, na Facebooku, na Instagramie, na stronie internetowej. I to nie tylko w Polsce, ale też w wielu zagranicznych restauracjach spotykam się z tym problemem, że nie mogę znaleźć po prostu tej informacji, czy przez cały dzień Jest to menu regularne, czy jest jakieś menu lunchowe. W tym przypadku, przyznaję się, nie sprawdziłem tego. Może jest taka informacja w internecie, ale po prostu no, nie spodziewałem się tego, że w restauracji po kuchennych rewolucjach, do której ludzie przychodzą przede wszystkim spróbować tego, co wymyśliła Magda Gessler, jakie zaproponowała menu, tych dań nie będzie z tego względu, że po prostu do konkretnej godziny jest inne menu, ale w sumie nie ma tego złego. Spróbowałem lunchu, który był bardzo smaczny, taki domowy, sycący i w sam raz. Cenę już poznałem, ale to podam ją na koniec tego filmu, a na regularne menu tutaj wrócimy. Przez to niestety ten film ukaże się później niż chciałem, ale co zrobić? Przenieśmy się w czasie i zjedzmy więcej z baru koperkowego. Wróciliśmy do baru koperkowego i jak się okazuje, będziemy musieli wrócić jeszcze raz, ponieważ od naszej poprzedniej wizyty na lunchu, która miała miejsce około dziesięć dni temu, trochę czasu upłynęło, zmieniły się zasady i trzeba już rezerwować dwa dania, które wprowadziła Magda Gessler z dwudziestoczterogodzinnym wyprzedzeniem, więc no nie zrobiliśmy tego, bo nie widzieliśmy, że trzeba. Dzisiaj spróbuję dwóch dań Magdy Gessler, zupy i dania głównego, może bardziej przystawki, a na faszerowane połówki kurczaka wrócimy. Pierwszy raz to się zdarza, że odwiedzamy jakąś restaurację po kuchennych rewolucjach aż trzy razy, żeby <laughs> nagrać materiał. Gdybyśmy nie mieszkali w Warszawie, to pewnie byśmy tego nie zrobili. Nawet gdybyśmy, nie wiem, mieszkali gdzieś po drugiej stronie Warszawy, to pewnie byśmy aż z takim poświęceniem tego filmu nie nagrywali. Ale tak się tutaj złożyło, pozmieniało się. Sytuacja w restauracjach po kuchennych rewolucjach, zwłaszcza blisko emisji odcinka, potrafi zmieniać się dynamicznie. Zaczynamy od zupy Magdy Gessler, czyli od zupy kalafiorowo-koperkowej z cielęciną, zacierkami i kalafiorem, a także ze śmietaną. Podobnie podaną jak śmietana w zupie ogórkowej, którą jedliśmy na lunchu, czyli z takiego aerozolu. Tutaj wszystko ładnie widać. Ładnie pachnie ta zupa. Jest naprawdę bardzo smaczna. Też ogórka tutaj mam jakiegoś kiszonego. Właśnie w smaku nie jest aż taka kalafiorowa, jak to czasem zupa kalafiorowa bywa. Jest bliższa właśnie zupie ogórkowej, mam wrażenie. Tyle, że mimo wszystko z wyczuwalnym kalafiorem. Tutaj jest na przykład taka kalafiorowa różyczka. Czy jest tutaj faktycznie ta cielęcina? Jest kawałek mięska. Nie ma jej tutaj dużo, ale nie jest to zupa bez mięsa. O tym pamiętajcie. Dobra zupa. Dobra. Mamy kompocik. Zamówiliśmy sobie całą karafkę kompotu, ale mam wrażenie, że to jest kompot z tego baru mlecznego. Tutaj jest bezpośrednie przejście do baru mlecznego z tego lokalu. Także nie zdziwiłyby mnie takie wymianki i podmianki, ale to dobrze. Ja akurat lubię kompot i do takiego polskiego obiadu jak najbardziej dobry kompot mi pasuje. Bardzo smaczna jest ta zupa, taka domowa, nie jest aż taka mdła, jak bywają zupy kalafiorowe, także super. Czuć oczywiście też ten koperek, którego no nie da się nie zauważyć, patrząc na talerz. I mam taką refleksję, że jak Magda Gessler wprowadza jakieś domowe dania do menu, to zazwyczaj są one dobre, zwłaszcza zupy. I tutaj w barze koperkowym to się tylko potwierdza. Tutaj mamy już pierogi i te pierogi zrobiły prawdziwą furorę w odcinku. To są pierogi najpierw gotowane, potem podsmażane. W środku jest farsz z fety, koziego sera oraz z rozmarynu. Smak tego rozmarynu jest dominujący, jest takim tematem przewodnim. Trochę jak w innej restauracji po kuchennych rewolucjach Magdy Gessler w Trattoria Angelino Pasta Vino, czyli to jest lokal z włoską kuchnią w Białymstoku. Tam była taka zupa grzybowa z ogromną ilością rozmarynu i tutaj jest rzecz podobna. Poza tym mamy taki pleśniowy kozi ser na wierzchu, bardzo intensywny również, oraz mus szczawiowo-szpinakowy, który jest zaskakujący i nadzwyczaj smaczny. Smakuje bardziej jak zupa szczawiowa o konsystencji musu, ale to dobrze. Ja lubię zupę szczawiową i naprawdę świetnie komponuje się z tymi pierogami, które też mają fajne takie lekko chrupiące ciasto. Samo danie jest jednak na tyle intensywne, na tyle wyraziste, na tyle mocne, że zachęcam do zamawiania go jako taką rzecz do dzielenia się, tak żeby każda z osób zjadła po dwa, trzy pierogi i będzie naprawdę w sam raz. Sonia zamówiła filet z kaczki, potężny, w sosie na bazie owoców leśnych i ten sos jest naprawdę wyśmienity. Do tego kasza gryczana, a także warzywa takie jak marchewka czy pomidorki. Najlepsze z tego wszystkiego jest sos. Sama kaczka taka, bym powiedział, średnia. Jadłem w życiu lepsze, nie jest jakaś niedobra, ale jak na mój gust troszkę za sucha. To jest jednak danie z tutejszej karty, nie jest wprowadzone przez Magdę Gessler. To mięso z kaczki trochę tak przypominało w smaku wątróbkę i rzeczywiście pierś z kaczki czasem w smaku i w konsystencji potrafi przypominać właśnie wątróbkę, ale tutaj aż za bardzo moim zdaniem. Sos genialny, dodatki fajne, a główny aktor niestety taki sobie. A teraz mam serniczek i to taki babciny kawałek sernika. Dawno takiego nie jadłem, ale kremowy środek, kremowy, taki uwielbiam. Spoko. Bardzo dobry sernik. Ten środek faktycznie jest kremowy, ale gęsty. Ten spód może troszkę zbyt wyraźny, ale to już czepianie się typowo. Kończę ten posiłek naprawdę dobrym sernikiem. To jest tutaj najważniejsze. Klasyczny, domowy. Często taki sernik znajdziecie w jakichś oldschoolowych cukierniach. Spoko. Dobrym serniczkiem się to wszystko skończyło. Póki co bar koperkowy oceniam dobrze. Ta kaczka nam troszkę zepsuła dotychczasową opinię o tym miejscu, ale wracamy już zaraz dla Was na kurczaka. No i miejmy nadzieję, że faktycznie do trzech razy sztuka i że tym razem dane nam będzie go spróbować. Ponownie trwało to troszkę dłużej <laughs> niż myślałem, że będzie, ale udało się po raz trzeci do baru koperkowego wrócić. Pierwsza wizyta miała miejsce pod koniec października, druga z dwa tygodnie później w listopadzie, no a trzecia ma już miejsce w grudniu. I mam to, co chciałem od początku tutaj zjeść, czyli dwie połówki faszerowanego kurczaka. W tej ręce mam kurczaka po polsku, a w tej kurczaka po węgiersku. W tej połówce kurczaka po polsku mamy farsz z chałki, z wątróbek drobiowych i Z masła. Tak to wygląda. Jest dużo tego kurczaka, w końcu to połówka. Zobaczcie, tak ten farsz wygląda od środka, trochę jak taki pasztet. No i co? Trzeba jeść. Już pytałem na wstępie, czy można spakować na wynos, bo wiem, że raczej <laughs> całego kurczaka naraz tutaj nie zjem. Kurczak smaczny, soczysty. Ten farsz faktycznie w smaku najbardziej przypomina pasztet. Skórka tego kurczaka też bardzo smaczna. Nie jest może chrupiąca, ale ma w sobie naprawdę sporo smaku. Do kurczaka podane są pieczone ziemniaczki, nie ma żadnych warzyw, ale już nie zmieściłyby się na talerzu. Czyli co? Jest to bardzo dobry kurczak, faszerowany naprawdę smacznym nadzieniem, ale trzeba lubić takie rzeczy na pewno. Nie jest ten farsz nie wiadomo jak wyrazisty, nie wiadomo jak doprawiony. Po prostu jest miłym dodatkiem i urozmaiceniem samego kurczaka. Tutaj spróbuję jeszcze mięsa z udka, myślę, że będzie jeszcze bardziej soczyste. Mm, oczywiście, jak żeby inaczej, udko klasa, no ale udko już nie jest oczywiście z farszem. Przejdę teraz do kurczaka po węgiersku, tutaj się dzieje na pewno więcej. On jest faszerowany nadzieniem na bazie gulaszu z czerwonej papryki, pomidorków sherry. No i też jest tutaj mięsko oczywiście, jak to w gulaszu być powinno. I tutaj słuchajcie, na pierwszy rzut oka widać, że dzieje się dużo, dużo więcej. Kolor też całkiem inny. Kurczak dzięki temu farszowi nabrał zdecydowanie czerwonawego koloru. Można powiedzieć, że mamy tutaj w zasadzie dwa dania w jednym, bo i gulasz, i pieczonego kurczaka. Ten gulasz w smaku jest przede wszystkim mocno paprykowy. Mamy też tutaj sporo pomidorków sherry, no i mamy też mięso, także mamy dwa rodzaje mięsa w jednym daniu. Wydaje mi się, że to jest wołowina, jest mięciutka, bardzo smaczna, wręcz taka rozpadająca się w ustach. Sam gulasz mógłby być w mojej opinii bardziej pikantny. Trochę mi tutaj tej ostrości brakuje, ale jest na pewno bardziej wyrazisty od tego kurczaka po polsku, gdzie tych przypraw troszkę mi brakowało, no i generalnie działo się w nim dużo mniej. Jeśli chodzi o samego kurczaka, no to też klasa, tak jak w przypadku poprzedniego, soczysty, z bardzo smaczną skórką, również mocno posypany koperkiem. Nazwa miejsca w końcu zobowiązuje. Moim zdaniem jest to najlepsze danie, które wprowadziła tutaj Magda Gessler, a także najciekawsze i najsmaczniejsze z tych, które tutaj próbowałem. Trochę zatem szkoda, że te połówki kurczaka są tak trudno dostępne, że trzeba je zamawiać z dwudziestoczterogodzinnym wyprzedzeniem, bo to jest moim zdaniem największy atut tego miejsca i też ludzie, którzy oglądali program, pewnie najchętniej by na to przychodzili w momencie, kiedy przychodzą w ciemno, nie wiem, specjalnie tu przyjechali po to, żeby zjeść w restauracji po kuchennych rewolucjach. Z drugiej strony od emisji odcinka już minęło trochę czasu i może właściciel stwierdził, że to nie ma sensu, że za mało osób zamawia jednak tego kurczaka, by był on w menu dostępny od ręki. Dla tak małej restauracji taki kurczak w menu jest pewnie swego rodzaju problemem, bo trudno przewidzieć, ile osób danego dnia na niego przyjdzie. Także to może troszkę wina Magdy Gessler, że tego nie przewidziała, ale myślę, że na takiego kurczaka warto tutaj wpaść. Ja się chowam do samochodu, bo jak widzicie troszkę sypie śnieg i podam wam ceny. Oczywiście. Zacznę od tego lunchu, który widzieliście na początku. On kosztuje dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt i chyba codziennie jest coś innego, tak, takie mam wrażenie. Menu znajdziecie na Facebooku.
Można też osobno zamówić zupę albo osobno danie główne i my osobno zamawialiśmy zupę, kosztowała chyba wtedy trzynaście złotych bodajże. Minęło parę tygodni, te ceny mogły się zmienić i w ogóle mogą się zmieniać w zależności od tego, jaka jest zupa. Także bierzcie na to poprawkę. Ta zupa koperkowo-kalafiorowa kosztowała dwadzieścia cztery złote. Z kolei te pierogi z kozim serem i fetą trzydzieści złotych. Pierś z kaczki to najdroższa rzecz w menu chyba i kosztuje pięćdziesiąt osiem złotych, a połówki z kurczaka, ta wersja po polsku z nadzieniem z chałki, wątróbki i masła czterdzieści siedem złotych, a za czterdzieści dziewięć złotych jest wersja węgierska z nadzieniem z gulaszu. Porcja ogromna, myślę, że można ją śmiało brać na dwie osoby, zwłaszcza jeśli się zamówiło wcześniej jeszcze jakąś zupę albo coś innego, jakąś przystawkę, no to wtedy śmiało taką połówką z kurczaka można się podzielić. Bardzo szanuję bar koperkowy za to, że jest darmowa woda, że ta darmowa woda jest o każdej porze i to jest super, bo to się nie zdarza niestety za często w Polsce, zwłaszcza w tego typu restauracjach, bo jeszcze w jakichś kawiarniach czy w wegańskich knajpkach darmowa woda z kranu się pojawia, a w restauracjach z kuchnią polską nie jest to standardem absolutnie, a być moim zdaniem powinno. Także za to dla baru koperkowego duży plus i duży szacun, bo gdyby nie było tej darmowej wody, a była woda butelkowana, to pewnie byłaby po kilkanaście złotych za, nie wiem, zero przecinek siedem litra i te rachunki tutaj byłyby dużo wyższe za każdym razem. I co? Udało mi się w końcu dokończyć ten odcinek. Dawajcie znać, co sądzicie o barze koperkowym. Ja uważam, że to fajna knajpka, która jest, myślę, fajna przede wszystkim dla lokalnej społeczności tutaj na Starym Mokotowie. Gdybym mieszkał blisko, to bym pewnie wpadał częściej. Czy specjalnie warto przyjeżdżać? No jeśli lubicie te rzeczy, które wam pokazałem w tym materiale, no to, no to tak, no to wtedy jak najbardziej. Jeśli nie są to dla was jakieś super rarytasy, no to myślę, że z drugiego końca Polski nie ma co przyjeżdżać. Piszcie mi też w komentarzach, jakie inne restauracje po kuchennych rewolucjach powinienem odwiedzić. Polecajcie mi jednak takie, które mają szansę być fajne, bo przede wszystkim szukam czegoś dobrego. Niekoniecznie chcę powtarzać to, co było w Białymstoku w połowie tego roku, gdzie zielony Wietnam nie spełnił jakichkolwiek nadziei. Wolę, gdy te sprawdzane <laughs> przeze mnie restauracje okazują się smaczne, a ja tymczasem się żegnam. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!